Dzień dobry, proszę Państwa, rozpoczynamy cykl filmów przedstawiających nasze produkty. Mamy nadzieję, że ułatwią one podjęcie decyzji oraz trafny wybór odpowiedniego asortymentu. Dzisiaj opowiem Wam o deskach elewacyjnych SEQO Standard model EL-174H21, które posiadają gładką, szczotkowaną strukturę. Nie posiadają żadnej powłoki, są jednolite w całym przekroju. Kolory dostępne na magazynie: drewno naturalne, kawowy, czekoladowy, czerwony, szary, grafitowy oraz stalowo-szary i zielony, które są pod zamówienie. Deska ma 174 mm szerokości, 21 mm grubości, a powierzchnia krycia deski to 150 mm. Deski elewacyjne SEQO Standard są dostępne w długościach 2,90 oraz 5,80 m, które również możemy dociąć na potrzebną dla Państwa długość. W system montażowy elewacji wchodzi deska Legar klip startowy. Aby wykończyć elewację, możemy zastosować listwy wykończeniowe płaskie oraz kątowe. Wszystkie wskazówki dotyczące montażu można znaleźć w instrukcji, która jest dostępna na naszej stronie internetowej. Znajdą tam Państwo również dokumenty jakościowe.